Witam. Nareszcie naprawa silnika została zakończona. Dzisiaj będę chciał podsumować, jakie koszty poniosłem odnośnie naprawy, pokazać, co źle zostało zrobione z tym kołem pośrednim oraz pokazać, o czym musimy pamiętać przy wymianie wtryskiwaczy, jak je prawidłowo zamontować. Także zapraszam do oglądania. Chłodnica została zdjęta cała z podstawą. Pokrywa została zdjęta. Tutaj u góry wszystko zostało tak jak jest, nic nie musiałem ściągać, tylko wentylator. Co tutaj było u mnie źle zrobione? Nie zwróciłem uwagi na te koło pośrednie. Te koło pośrednie musi być odpowiednio ustawione względem wału korbowego i wałka rozrządu, ponieważ za tym kołem pośrednim, tutaj gdzieś w tym miejscu pod pompą wysokiego ciśnienia jest czujnik impulsów położenia. Następnie drugi czujnik położenia jest tutaj, bierze z wału korbowego z tarczy, która jest tutaj widoczna. Ja to już przestawiłem sobie tak jak ma być. Także na tych kołach są znaki V4 na kole wałka rozrządu oraz kole pośrednim. I to musi być tak ustawione, jak tutaj widać, na te znaki. W celu przestawienia tego ja sobie zablokowałem wał kołkiem w pozycji górnego martwego punktu tłoka, a następnie zaznaczyłem sobie tutaj kreską, jak jest ustawione koło wałka rozrządu, żeby się nie przestawiło. Wiadomo, pompa ma ten znak, on musi być pionowo u góry ustawiony. Tak. Miałem do wyboru albo zdjąć tarczę, która jest tutaj na wcisk montowana, i wyjąć koło, bo ta tarcza przeszkadza. Ja to zrobiłem troszkę inaczej, bo nie chciałem tej tarczy ruszać, bo ona tutaj jest na ciasno i wiadomo, że tutaj może dojść do jakiegoś tam uszkodzenia. Lepiej jej nie ściągać, jak jest niepotrzeba. Ja to zrobiłem w ten sposób, że wyciągnąłem tutaj oś, bo można wyjąć oś osobno, na której jest osadzone koło. Następnie pompę musiałem odkręcić i troszkę ją cofnąć do tyłu. No i udało mi się wyjąć tutaj koło i wtedy tak poprawnie zamontować, żeby tutaj było na znak. No a wałek rozrządu, tak jak pokazywałem wcześniej, no tutaj się nic w sumie nie zmieniło, bo tu jest dobrze akurat ustawione. Musi być na linię, która przechodzi poprzez oś wału korbowego i poprzez oś wałka rozrządu. Ten znak, który jest tutaj na kole, musi się pokrywać z linią. Tak to wygląda.
Także tu już teraz jest wszystko dobrze. Powinno teraz wszystko działać bez problemu. Dobrze, że to taka pomyłka w sumie bezkolizyjna, że gdyby był odwrotnie ustawiony wałek rozrządu czy coś, no to by miało duże znaczenie, bo można by było sobie narobić większego bałaganu. No ale tu akurat było wszystko w porządku, tylko te koło pośrednie było źle zamontowane. Zmyliło mnie to, bo mi się ubzdurało, że impulsy na ten czujnik, który jest pod pompą, jest brany z koła, który napędza rozrząd. Po prostu myślałem, że to koło to jest to i tak to wynikło, ale teraz już jest poprawione i mam nadzieję, że będzie wszystko w porządku, także biorę się teraz za składanie dalej tego wszystkiego. Jeszcze taka ciekawostka, ta pokrywa jest zakładana na uszczelkę, natomiast ta, która jest pod kołami rozrządu, ona jest montowana na specjalny klej anaerobowy. Według instrukcji jest to Loctite 515. No ten klej jest dosyć drogi. Ja tutaj mam do tego zamiennik. Polega to na tym, że ta substancja anaerobowa, że ona zasycha pod wpływem braku dostępu do tlenu. Także jak jest w szczelinie pomiędzy pokrywą a korpusem, wtedy się utwardza i zasycha. Gdy nam wyjdzie na zewnątrz, do środka na przykład, to ona nam wtedy nie zaschnie. I nie ma problemu takiego typu jak z silikonem, że silikon zaschnie, się później oderwie i wpadnie tam do smoka, pozatyka jakieś tam kanały. Tutaj nie ma z tym problemu, także radzę stosować taki uszczelniacz anaerobowy. To jest bardzo dobre rozwiązanie. Zaraz go pokażę, jak on wygląda. Ja stosuję coś takiego. Jest to zamiennik. On też się nadaje do takiego typu uszczelnienia jak silniki i korpusy skrzyni biegów. Po prostu zasycha pod wpływem braku dostępu tlenu. Jest to bardzo dobre rozwiązanie. Koszt tego nie jest duży w porównaniu do Loctite 515, gdzie tam są olbrzymie pieniądze, za to sobie wołają. To mi się już sprawdza, stosowałem to wielokrotnie, także polecam. Z takich przeszkód, co napotkałem, żeby zdjąć pokrywę rozrządu, gdy silnik jest w ramie, to w pokrywę rozrządu wchodzi taka obudowa od chłodnicy oleju. Problem jest tego typu, że nie można tutaj później wyjąć tych śrub, bo przeszkadza rama, żeby wymienić tą uszczelkę, bo wiadomo, musimy to odchylić, żeby zdjąć pokrywę. W tym celu udało mi się to zrobić w ten sposób, że odkręciłem poduszki mocujące silnik. No i troszkę do góry został silnik podniesiony. Na tyle, że udało się te śruby wyjąć, żeby tę uszczelkę wymienić.
Przed montażem wtryskiwaczy musimy pamiętać, że każdy wtrysk jest inny i każdy wtrysk ma inny kod. Należy spisać sobie na kartkę kody tutaj z góry wtrysku. Należy spisać sobie kody tutaj z boku. Tu jest numer katalogowy i kod pod spodem. Należy go sobie spisać na kartkę. I musimy sobie te kartki ponumerować, żebyśmy później wiedzieli, w którym cylindrze jest zamontowany dany wtryskiwacz z danymi kodami. Jest to nam potrzebne później do korekcji wtrysku. Musimy te kody wpisać do sterownika w ciągniku. Dlatego musimy wiedzieć, żeby te kody mieć zapisane albo zrobić sobie zdjęcia, jak kto woli. No jeżeli ktoś na przykład robi samą głowicę bez wymiany wtrysku, to należy sobie poukładać wtryskiwacze po kolei, żeby ich nie pomieszać, wtedy nie będzie trzeba ich kodować. To jest taka ważna informacja, że musi trafić ten sam wtryskiwacz na to samo miejsce, gdzie był przed zdemontowaniem. Przed montażem wtryskiwacza musimy sobie posmarować delikatnie o-ringi olejem, delikatnie, żeby były nawilżone olejem. Tutaj na króćcu również. Później wkładamy wtryskiwacz, wciskamy go ręcznie, żeby nam wskoczył o-ring razem z tymi widełkami. Dokręcamy wstępnie ręcznie to. Później musimy tą rurkę wsadzić tam w otwór w głowicy. Następnie dokręcamy ten króciec z momentem 5 Nm. To jest takie dokręcenie wstępne. Później dokręcamy tą śrubę momentem 47 Nm, dociskamy wtryskiwacz i później dokręcamy ten króciec momentem 35 Nm. No i wtryskiwacz jest zamontowany. Należy zwrócić szczególną uwagę, żeby nie uszkodzić wtrysku przy montażu, żeby nie uderzyć nigdzie końcówką. No i przed montażem trzeba sobie tą podkładkę wsadzić w głowicę, tam ułożyć i dopiero później wkładamy na to wtryskiwacz. No i trzeba się upewnić, czy nie ma starej podkładki, no i musi być tam otwór wyczyszczony przed montażem wtryskiwacza. Podkładka miedziana już jest zamontowana, następnie wkładamy delikatnie wtryskiwacz, tak żeby nim się nie uszkodził, otworem do mnie. Teraz go musimy delikatnie wcisnąć. O, już wskoczył. Dokręcamy tą śrubę na imbusa wstępnie. Tą śrubę dokręcamy wstępnie. O. Dobra. Następnie wkładamy rurkę zasilającą wtryskiwacz. Wstępnie tą rurkę dokręcamy momentem 5 Nm.
Widełki, które dociskają wtryskiwacz, dokręcamy 47 Nm. Następnie teraz króciec na 35. Dobra. I wtryskiwacz zamontowany.
W moim przypadku ciągnik został uruchomiony bez wpisywania kodów wtryskiwaczy, ponieważ nie mam możliwości u siebie podłączenia komputera. Skorzystałem z usługi lokalnego warsztatu w celu wpisania kodów. Łączny koszt naprawy silnika wyniósł 36 tysięcy złotych netto. Teraz przedstawię najważniejsze elementy, które zostały naprawione i wymienione w silniku. Został zrobiony remont głowicy, został zrobiony szlif wału korbowego, zostało zrobione osiowanie stóp głównych bloku silnika, została splanowana płaszczyzna bloku, zostały zamontowane nowe zestawy naprawcze Kolbenschmidt, zostały wymienione wtryskiwacze na nowe, bezpośrednio kupione od Denso, została naprawiona pompa wysokiego ciśnienia, została wymieniona odma silnika wraz z przewodami odpowietrzającymi skrzynię korbową, została wymieniona pompa oleju silnika oraz pompa wody, zostało wymienione koło pasowe z tłumikiem drgań skrętnych z przodu silnika oraz pasek i rolki, został naprawiony alternator.
Dodatkowo do wymiany doszły jeszcze dwa korbowody. Tulejka została obrócona w główce korbowodu, nie nadawał się do naprawy. Pozostałe zostały zregenerowane, została wymieniona tulejka w pozostałych korbowodach. Te korbowody kosztowały są w oryginale 1900 zł netto. Mógłbym kupić zamienniki za 1000 zł, lecz nie chciałem brać innych producentów, ponieważ gdybym wymieniał wszystkie, to inaczej, a tutaj dwa inne, to wolałem kupić w oryginale, żeby były takie same jak te pozostałe. Dodatkowo jeszcze zauważyłem, że dźwigienki zaworów zaczęły się zacierać na osi dźwigienek. Także została wymieniona oś dźwigienek, koszt 600 zł. Jedna dźwigienka 170 zł, wszystkie zostały wymienione.
Po dłuższej analizie oraz po konsultacjach z osobami bardziej doświadczonymi, po przeczytanych komentarzach w poprzednich filmach, doszedłem do wniosku, że przyczyną awarii mojego silnika były uszkodzone wtryskiwacze.
Paliwo nie zostało całkowicie spalane, gromadziło się na tłoku, powstawała dodatkowa detonacja w nieodpowiednim momencie, co spowodowało wywieranie większej siły na korbowód, co się przyczyniło do uszkodzenia panewek oraz główki korbowodu. Nadmierna temperatura również wypaliła tłok oraz doszło do uszkodzenia uszczelki pod głowicą, co spowodowało ubywanie płynu chłodniczego. Także przestrzegam wszystkich o tym, żeby pamiętali o wtryskiwaczach. Jeżeli mamy coś nie tak z silnikiem, że nam nierówno pracuje, dymi, czy coś się nam nie podoba, musimy zadziałać w odpowiednim czasie i naprawić układ, żeby nie doszło do takiej sytuacji jak w moim przypadku. Także przez raz jeszcze przestrzegam, żeby o tym pamiętać i dbać o wtryskiwacze, bo są bardzo ważne, jeżeli chodzi o silnik diesel. Niesprawność może doprowadzić do takiego przypadku jak mój.